No, witam bardzo serdecznie z tej strony, pan tutaj w kolejnym, pewnie też przez niektórych wyczekiwanym odcinku z luźnego tuningu. Dziś mamy piękną bestię, wielkie auto z dość dużą mocą, z dość dużym po sześciolitrowym silnikiem, no i dość y, szerokim zakresem luksusu będącym w obrębie tego auta, czyli oczywiście Maybach S sześćset osiemdziesiąt, właściwie to Maybach. Maybach, bo to jest po niemiecku, to, to nie jest kurczę angielski samochód, nie Maybach, tylko Maybach po prostu. E, także takim Maybachem będziemy sobie dzisiaj tutaj, no może nie do końca jeździć, ale ten samochód sobie stuningujemy. Em, tak naprawdę to ja już go mam w garażu, teraz jestem w singlu i wejdziemy sobie, nie wiem jakie mam możliwości tuningu, gdzieś tam przewinęło mi się, ogólnie wszedł zarąbisty update, w sensie duży, spory. E, no i mogę wam polecić, film o update'cie jest na kanale, także zachęcam do obejrzenia go. Wejdziemy sobie teraz w zakładkę styl, no i zaczniemy oczywiście od nadwozia, bo tak by trzeba było, ale najpierw chyba sobie włożymy najniższe możliwe zawieszenie. E, tutaj będziemy mieli w stylu bodajże w dodatka-, dodatkach kosmetycznych pneumatykę i moglibyśmy ją w sumie wziąć. Dlaczego? Dlatego, że to Mercedes i Mercedes jest znany z pneumatyki. W tym momencie on oryginalnie jej nie ma. Tutaj mógłby mieć i na pewno Maybach ma jakąś, jakiś rodzaj ustawienia zawieszenia, szczególnie ten. E, może nie tak nisko jak na tych poduchach tutaj, ale ogólnie dałoby się, więc czemu by tego nie wsadzić? No myślę, że do Maybacha akurat wsadzać poduchy to nie jest nic nadzwyczajnego, w sensie to jest dalej Mercedes, prawda? E, powiedzmy, najbardziej luksusowy i najdroższy, jaki się tylko da. E, wejdziemy sobie w zestawy i zobaczymy, co nam tutaj dali. No oczywiście, że będzie Mansory, dlatego że Mansory jest takim tunerem, który do takich aut pakiety tworzy. No i oczywiście, no daje takiego smaczku, takiego tutaj ostrzejszego vibe'u. No samochód wygląda po prostu mniej oryginalnie, w sensie mniej fabrycznie. Natomiast czy zmienia się nie wi-, nie wiadomo ile, no są po prostu dokładki i w sumie tu jest jeszcze wylot powietrza, może to jest jakieś chłodzenie, ale nie wiem, co to chłodzi. W tylnym zderzaku z przodu dokładeczka i w sumie cały zderzak się różni, no różni się, w sensie mamy zmienioną tą taką yy, kratkę na plaster miodu, tylko zobaczcie, główna krateczka jest y, normalna i niżej jest plaster miodu, no to już, a w sumie w oryginale też jest plaster miodu, więc tu jest po prostu y, mniejsza częstotliwość tych oczek, tu mamy jeszcze inną. Y, I dalej mamy Speed Hunters i o! I robimy z tego Mercedesa. Jakiegoś S L sześćdziesiąt pięć, coś takiego, to pod, przypomina mi, no przypomina mi jakiś Black Series. W każdym razie, dobra, mm, no karbon tutaj, jakieś poszerzenia, nie będziemy się w tym bawić, tylko oczywiście idziemy do edytora i sami coś wymyślimy. E, zaczniemy sobie od błotników, bo wiadomo, że błotniki mogą nam dać ten gdzieś tak jak taki jakiś, no, kierunek, w jakim sobie pójdziemy, więc tak, Speed Hunters ma typowe nanity, jak można dać takie poszerzenia nanity do Maybacha? Bez przesady, tak? Mamy Manzorkę. Manzorka tutaj chłodzi, chłodzi nam engine, yy, wyrzuca nam powietrze tędy.
Całkiem, całkiem, to jest chyba karbonowa dokładka, ciężko będzie to... No, to jest w karbonie, dobra. I dalej mamy właśnie tego karbona, w sensie sam karbon. I karbon jest taki już bardziej, w sumie, ej, najbardziej mi się podoba. Bo ten Mansory tak... Taki nagły wylot w ogóle nie pasuje do charakterystyki samochodu, a karbon jest taki po prostu ładnie poszerzony, wpasowany w nadwozie. Więc bierzemy teraz markę części tak naprawdę stworzoną przez Need for Speed, e, już za czasów bodajże Need for Speed Payback. Okej. Wchodzimy sobie w machę i na masce, no haha, drodzy państwo, no to mi się podoba. Nie wiem, czemu tak nie jest oryginalnie, pewnie to jest opcjonalny pakiet podczas zakupu Maybacha, pewnie kosztuje drożej, żeby mieć taki znaczek właśnie Maybacha. Tylko właśnie lipa, że jak się wybiera znaczek, to auto jest skierowane w tę stronę. No, bo to nam trochę zasłania. Natomiast oczywiście, że chcemy znaczek Maybacha i auto będzie wyglądało o wiele lepiej i bardziej szczegółowo, a ja lubię takie attention to detail. detail. Więc teraz tak, e, światła. Pewnie światła będą ok, jakby zmienimy sobie na Speed Hunters, to mamy taką ciemnicę, ale czy coś przez nie będzie widać, wątpię, a może będzie, tylko nie za bardzo. Na razie tego nie chcę i też szyb nie przyciemniam, bo fabrycznie, jak widzicie, z tyłu są przyciemnione, a z przodu nie. Tak jak to powinno być, w sensie według tam europejskich czy różnych norm, że tak, tak trzeba i tak zostanie, bo to wygląda ciekawie i w żadnym innym samochodzie w Unboundzie nie możemy sobie tak zrobić, że mamy tył przyciemniony również, znaczy tylko tył na przykład, tylne szyby po bokach i z tyłu. No i co? Mam nadzieję, że klapę również mamy y, możliwość zmienić. Aj, no nie ma, nie, no nie gadajcie, że nie możemy zmienić klapy ze znaczkiem Maybacha. Powiedzcie, że jest jakaś klapa. Proszę, błagam, dajcie mi taką klapę. No nie, no proszę, no czemu? Jak ja bym chciał mieć znaczek Maybacha z tyłu. A może jak zderzak zmienimy? O, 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 dobra, czekajcie. Dajmy karbon. No kuźwa, ale lipa. A już się tak podjarałem. Może jeszcze poszerzenia nam jakoś tutaj coś pomogą. Oczywiście bierzemy sobie karbon i w ogóle Mansory nie ma poszerzeń na tył. Także, także tak. Podoba mi się tak szeroko, no. On wygląda wtedy jeszcze lepiej. Natomiast kurczę, ale szkoda, zobaczcie, tak ładnie ten znaczek sobie tutaj na górze świeci, a z tyłu nie będzie. Dobra, zobaczmy przednie zderzaki, jakie mamy. No Manzorka nie jest brzydka wcale, tylko że tu widzę, że oryginalnie już się nakłada dokładka, a ta dokładka mi się nie podoba. W sensie te boki mi się nie podobają. Te takie małe loteczki po bokach, no one, no nie bardzo, to nie jest time attack. Dalej karbon, karbon w... O! No nie pomyślałem o tym, że będzie można <laughs> zdjąć i widzieć wielką chłodnicę. E, tutaj. Nie, nie spodziewałem się tego, że tak będzie można zrobić. To jest to naprawdę ciekawe, no. A czekajcie, czym się różnią? O kurde, karbon tutaj robi... Nie, zobaczcie, przód jak się psuje. Widzicie? Cały pakiet z karbona psuje ten, to ładne takie wpasowane w nadwozie poszerzenie. Robi się taki, kurczę, tutaj wcisk jakiś chłodzący opony, nie? Nie, no bez sensu jeszcze w ogóle. No oczywiście sobie poszerzymy te opony, znaczy weźmiemy sobie chyba jakiś naciąg, ale nie, no, no i ten tutaj zderzak.
To jest jakbyśmy chcieli auto takie torowe typowo, czy jakbym sobie stworzył drugi do wyścigów, no to to by wyglądało tak bardziej jak typowy Mercedes A M G. Ale jak można mieć znaczek tutaj na masce i jeszcze tutaj wyżej? To jest jak te wszystkie, ci wszyscy ludzie, którzy mają B M K, nie wiem, E czterdzieści sześć trzysta szesnaście i i wkleją M sobie gdzieś tam w samochodzie, M sobie, w sensie z tyłu na klapie. No nie, no, no, nie, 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 dobra, no to zostawiamy oryginał. Albo manz-, nie, manzory nie bierzemy, chyba że da się zdjąć z manzory tę dokładkę, czekajcie. Zobaczymy tak, czy tu jest jakby roz-, nie, aha, czyli to było jeszcze dokładka. No to nie, no to tak to nie robimy, dobra. Mm, owiewki sobie zobaczymy. Też w ogóle owiewki do tego typu auta. To za świetny pomysł po prostu, kto, kto by na to wpadł. Mm, no i teraz tak, co my tu mamy? Taką jedną zwykłą, klasyczną, tylko że nie wiem, czego ona się trzyma, bo jest bardzo nisko. Mm, drugą troszkę wyżej, taką typową, no po prostu płaską. Dalej to na pewno nie. Ta tutaj jest ładnie dopasowana, zobaczcie, ta tutaj jest wpasowana w jakby wloty, no. Tu można powiedzieć, że to jest zrobione pod ten samochód specyficznie i myślę, że to będzie nasz wybór na razie. A ostatnia to też jest w sumie do jakiegoś pakietu, ale nie pasuje, więc jak już to weźmiemy sobie tą. Na razie ją weźmy, najwyżej potem zdejmiemy, jak nam coś nie będzie pasiło. Ale no, tutaj kurczę, no ja chcę zrobić ten samochód tak w miarę royal, powiedzmy. Nie wiem, jak to zdefiniować. O, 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 o. I ta dokładka tutaj na boczek. No, coś, na pewno przyda się jakiś tutaj próg, tylko że co? Marki Carbon? No w sumie brzydki nie jest. Jest taki lekko wygięty. No zobaczymy jeszcze, jaki tył będzie, więc na razie progu nie nakładamy, bo tak można sobie tutaj kombinować. Co do lusterek, no to o, <laughs> D T M-owe lusterka, okej, czyli to pewnie ten styl, który był w tym trzecim, no, w tym trzecim e, pakiecie, natomiast nie no, to znaczy podobają mi się te lusterka, ale nie do takiego Maybacha, jaki chcę stworzyć, nie? No chyba że takie malutkie, w sensie to są te, które wyświetlają obraz w samochodzie, nie? Z lusterek. Więc no to też by można, w sumie można by to było jakby wziąć pod uwagę, że ej, mamy taki samochód, to możemy sobie już wziąć tego typu lusterka, bo na nie się nie patrzy, to są kamerki po prostu. Ale brzydkie są, te są ładne, oryginalne są bardzo ładne lusterka i są w kolorze, więc wolę tak zostawić, tym bardziej, że to jest bardzo ładna wersja kolorystyczna. Tylny zderzak, co my tu mamy? Manzorka, czyli taki typowy, robi się z tego A M G z tyłu. Mm, no, psująca zderzak tylny Carbon i Speed Hunters, który... Aha, no bo tak, zobaczcie. Możemy też zdjąć, prawda? W oryginale jest tak, że mamy taki podzielony na dwie części wydeszek, nie? Ale za nim znajdują się takie rurki. Nie wiem, czy wy je teraz widzicie, bo tu jest ciemno w grze. I jak sobie weźmiemy Speed Hunters na przykład, to my widzimy te rurki. <laughs> Wow, kto na to wpadł, ale mamy fajny hamulec, hamulec mamy po środku taki torowy. I ciekawe mnie, czekajcie, wydech da się zmienić jakoś tutaj ten... Aha. Uuu, to mi się podoba całkiem. O, no coś tu, coś tu wykombinujemy z tym wydechem, albo taki jakiś, no, chociaż ten oryginalny wcale brzydki nie jest. O, możemy sobie wziąć jeszcze takiej... No tylko właśnie, co ja tu chcę, co ja tu chcę, to, to jest trudna decyzja z tym samochodem. Myślę, że możemy sobie wziąć nawet tą manzorkę, bo manzorka będzie do tyłu, widzicie? Z tyłu komponuje się teraz z przodem. No ten wlot mi się nie podoba, czy wylot, ten wylot mi się nie podoba. A, czekajcie, mam jakieś fajne te dyfuzorki tutaj do oryginału? O, nie, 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 absolutnie, dobra, no to tył musi być manzory. W takim razie. Eee, a to ciekawe, bo jak sobie wcześniej wzięliśmy manzory, to wydaje mi się, że się znaczek zmienił. No tak było, że jak... Że się znaczek zmienił tutaj ten główny. Tak było. Nie kłamię, naprawdę, tak było. Coś, coś tu się ten, kurde... Zepsułem? A może to przez to, że poszerzenia są tego? Czekajcie, zobaczymy, czy to poszerzenia coś zmieniają. Tak, patrzcie! Ale jaja. Czyli pełen pakiet Manzory można mieć dopiero... Aha. Jeśli sobie... Yy... Zdejmiemy poszerzenia karbona. Czyli poszerzenia wpływają również na znaczek z tyłu. I to jest ten P siedemset dwadzieścia, tak? Ich jakby, no... Że lepsze niż sześćset osiemdziesiąt. Rozumiem, dobrze. Sprawdźmy, czy jakiekolwiek wydechy pasują tutaj bardziej. No, raczej wątpię. Zostawiamy takie, jakie są. Również mamy ten fajny hamulec na dole, także spoko, trochę torowego takiego charakteru tu będzie. Teraz to do spoilera, no czy ja chcę, no może bym chciał. Aha, no dajmy sobie oczywiście też ten próg. Jaki ma Manzory w ogóle? Manzory ma taki... Mniej dopasowany do tego niż ten, niż ten karbon, zobaczcie. Karbon jest fajniejszy, tak lekko sobie wystaje. No, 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 tutaj widzę, że karbon się postarał, w sensie postarali się um, deweloperzy, żeby to fajnie wyglądało. O, jak mi się podoba. Okej, yy, chciałbym go jeszcze niżej w ogóle. Z tyłu światło możemy sobie tylko przyciemnić. No i co, trzeba by ten spoiler wybrać, tylko teraz tak. Nie chcę tego małego z włókna szklanego, czy z czego on tam nie jest. Ten duży mi się podoba, bo ja lubię takie nadzwyczajne. Tylko znowu może trochę bardziej charakterystyka torowa, ale może niekoniecznie. No mi się podoba, jest taki duży, yy, dopasowany do nadwozia, wcale nie jest jakiś mega krzykliwy, znaczy no jest krzykliwy, ale jest taki dobrze, pozytywnie krzykliwy i zobaczcie, że ma mocowanie na środku, a na środku na masce też jest takie wyżłobienie, widzicie, taka kreseczka. Także tutaj można by przyznać, że rzeczywiście to jest jakby przemyślane, prawda? Dalej te spoilery driftowe, które w ogóle do tego auta absolutnie się nie komponują. Tutaj też za dużo tuningowego charakteru. Mini loteczka karbonowa. Nie dla naszego tuningu, ale pasuje. Teraz Speed Hunters ma już znaną przez nas lotkę wcześniej, którą tam widzieliśmy w innych autach i gdyby nie było tamtej pierwszej, to najprawdopodobniej wybrałbym ją, bo jest bardzo ładna. No i wielkie kupa, także lecimy sobie w Speed Hunters, ponieważ no jest moim zdaniem najładniejsze. Nie, no jest super. Yy, jakie mamy ładne auto w ogóle. Yy, Dobra. No, daliśmy sobie jakiś tekst yy, i teraz tak, yy, no felgę by wypadało zmienić. Ej, ale ładne auto, ale ładne autko. Mm, dobra, bez owiewek. Felga. Tylko szkoda mi zmieniać felgę od Maybacha, nie? Bo to jest... Uuu. Mamy felgę Mansory, no to chyba pójdziemy w nią, bo jest bardzo ładna. Tylko oryginalna też jest bardzo ładna. Tylko Mansory się jest większa, wydaje się. No, jest większa, zobaczcie. Mimo tego, że jest ten sam rozmiar, to jest większa. Da się tak? Chyba się nie da. W sensie, no jest, wydaje się o cal większa z oryginalnym rozmiarem, z tym samym, czekajcie. Wejdziemy sobie tu. Aha! Dobra, tej felgi nie można zmieniać, ani oryginalnej, ani Mansory nie można zmieniać rozmiaru. Widzicie? No to super ekstra. A zobaczymy jeszcze jakąś tutaj może z takich bardziej nowoczesnych felg. Tego typu się pasuje, do, tego typu się wkłada do, do, do Need for Speedów, chciałem powiedzieć, do Mercedesów. Ale nie, nie, nie. Jeszcze mam inny pomysł, taki trochę bardziej zjaponiszczony, bo to będzie trochę zjapońszczony tuning. Eee, tutaj za dużo, za dużo Japonii, za dużo takiego starego charakteru. Tu nawet by pasowało. No, może, może. To by pasowało do Alfy bardziej, ale by pasowało. Tutaj za dużo torowości. <laughs> Co ja chcę zrobić? Znaczy wiem, co chcę zrobić, tylko nie do końca jestem pewien, czy mi to wyjdzie. Bo gdzieś tu były jeszcze takie felgi. No na przykład ta by pasowała, tylko powiększona, nie? Da się jeszcze większy rozmiar? Aha, czyli w tym aucie nie możemy zmieniać w ogóle rozmiaru żadnej felgi? A, to przepraszam bardzo, I'm very sorry, my friend. Może to jest specjalnie zablokowane, żebyście nie brali innych felg po prostu. Macie albo taką, albo się wypchajcie. Tak by mogło być. Yy, ta pasuje. H R E. H R E w ogóle mercedesowo tutaj się komponuje nieźle. Ale za małe są, za małe. Nawet jak pasują w porządku, to są po prostu za małe. No i czekam na tę jedną pie-, o, dokładnie. Na Wetsa. Wets bardzo dobrze, no bo wygląda jak niektóre starsze felgi od Mercedesa, prawda? Wygląda jak niektóre starsze felgi od Mercedesa i też nawet fajnie widać zacisk teraz. Więc można byłoby o niej pomyśleć, ale jest za mała i nie możemy jej zmienić, tak? No nie możemy, no to, no to bierzemy sobie chyba Manzorkę, no, albo zostawimy oryginalną w ogóle. Mm, a spróbujmy na tym, na tej Manzorce, bo, bo wcale nie jest brzydka, wcale nie jest, jest ładna, jest... No, podoba mi się, dobra. <clears throat> Nie chcę mieć seryjnej felgi, chcę mieć jeszcze większą o rozmiar, a że tu nie można zmieniać, to troszkę tak jest naciągnięte, żebyśmy ją na pewno wzięli, nie? Tak mi się wydaje. Żebyśmy mieli większą potrzebę dla niej. No ona teraz mi tak się średnio komponuje, zaraz coś zrobię, żeby było lepiej. E, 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 dobra, ogarnij się, bo tu, tu jakieś odciny tutaj. O nie, patrzcie, co się stało, z... nie zauważyłem tego wcięcia tutaj. No, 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 ma friendito, bambelito, tego nie chcemy. No kurczę, widzicie, tak ciemno na tym samochodzie. Nie chcę tego wcięcia tutaj, czekajcie, czyli musimy zmienić próg, tak? Dobra, bierzemy sobie jakoś taki widok. Kuźwa, no właśnie, żebym to... O, tu będzie widać. Chwila, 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 chwila. Czyli to całe zmienia tak, że... No nie rób tam mi tego, no. <laughs> Czyli to niezależne jest od progu. Ja, czyli musiałbym mieć bez poszerzeń tył.
Nie chcę tak. No dobra, no to musi zostać, no cóż, no. Przeżyjemy jakoś to, że nie jest wkomponowane w te tylne drzwi. W ogóle to jest poszerzenie wchodzące na tylnie drzwi i otwiera- otwierające się razem z nimi. Czyli wkomponowane w nadwozie. No dobra, no cóż, no. Moja rzeczywistość została zaburzona w tym momencie. Jestem zniesmaczony bardzo tym. Mm, felgi sobie zrobimy chromowane w ogóle. Mam taki pomysł. Także kolor główny. Yy, no i co? Materiał. Chrom. Pyk. Chromik. Przód i tył. No a dodatkowy zostaje czarny na razie, także chromik chcę mieć, bo chromik pasuje do chromowanych tutaj dodatków w samochodzie, których jest całkiem sporo. Eee, szyby zostawiamy w dół w Mercedesach i teraz co? <clears throat> Sobie odchrząknąłem. Eee, idziemy, może zobaczyć, jakie są kolorystyczne tutaj wersje, nie? Jakie są po prostu zmiany w społeczności. Chwila, chwila, chwila. Społeczność, tutaj chciałem wejść. Co my tu mamy? Rozumiem, że jednym z podstawowych wybieranych przez ludzi jest po prostu zwykły czarny kolor. Aha. Mamy piękny fiolecik. O, fiolet z czarnym! No to i to jest czarna taka satyna, widzę, i dół jest metaliczny. The Boss Gaming w ogóle, no to pole polecam, pozdrawiam, bo to jest w porządku twórca. I myślę, że weźmiemy sobie te, ten kolor, bo ja bardzo go lubię. Dalej mamy kolejną taką bardziej royalową, z niebieskim, a w sumie takiego niebieskiego auta jeszcze nie mam. I bardzo mi się podoba, wydaje mi się, że to jest odwzorowanie jednej, jakby jednych z kolorów z palety właśnie, dostępnych do zakupu w Maybachu. Tutaj bardziej idziemy już w manzory typowe, tak mi się wydaje. Gdzieś ktoś stworzył wersję pod tor z H R Wheels. Um, czarno-biała wersja. Tutaj nie wiem, co się wydarzyło, ale mi się nie podoba. Tu gdzieś też jest całkiem, całkiem e, klimatycznie to stworzone i nawet dopasowuje nam się do zakończenia spoilera. Ale tak jak idę sobie po tych malowaniach, to widzę, że nic ciekawego już nie wynajdziemy. O, z tym czerwonym też jest fajne. Tu też mógłbym pomyśleć, ale wydaje mi się, że najlepszym wyborem będzie wzięcie sobie, no właśnie, albo tego niebieskiego, albo tego, znaczy to jest fiolet, to jest taka wiśnia, taka wi wiśnia, no taka, ja kocham ten kolor. Teraz czy chcę mieć unikalny samochód w garażu, czy chcę mieć swój kochany kolor? No niestety, ale wybieram ten kolor. Wyzywajcie mnie w komentarzach, napiszcie, zepsułeś kolor. Dobrze, teraz co? Kontynuujemy, zmieniamy sobie tutaj tło. Ile to się nagrywa? dwadzieścia minut już pierdzielę o Maybachu, bardzo dobrze. Dobra, może być w sumie Delaware, może być, bo jest taka najbardziej ciemna. Też się wyróżnia napis, okej. Okay. Co do świateł, czy je przyciemniamy? No możemy może delikatnie przyciemnić, nie tak maksymalnie, tylko tak troszeczkę. Tak żeby troszeczkę były ciemniejsze niż w oryginale, nie? Żeby były takie bardziej wkomponowane w to, co zrobiliśmy z autem. Z przodu również sobie lekko przyciemnimy, ale tak dosłownie, o, tak tyle może.
Patrzcie, jak sobie pójdziemy w samą biel, o. O, tak byśmy zrobili. Mamy lekko przyciemnione te światełka, nie ma tragedii. E, teraz tak, maskownicy nie da się zmienić, bo jest ze zderzakiem, owiewki, duperewki. E, wszystko tu mamy e, zgrane, ale mi się to auto zaczyna podobać. E, no i lecimy sobie w opończe. E, teraz co to będzie za oponka? Będzie to oponka oczywiście z naciągiem i będzie wysunięta. Wy się nie martwcie, tutaj jest wszystko, wszystko jest przemyślane, e, żeby to auto jeszcze jako tako wyglądało. Jako tako, no dokładnie. Tu mamy na przykład y, półslika, wystającego bardzo ładnie z tego... O kurczę, takiego półsliczka sobie dowalić. No nie wiem, czy Maybach by tego chciał. Mm, tutaj tak samo mamy Kumho półslika. Kumho mi się już mniej, mniej podoba, mniej jakby brzydziej wystaje moim zdaniem. Falkenik, Falkenik zbyt taka ostentacyjna, więc wydaje mi się, że zostajemy przy... Przy czym? Zostajemy sobie przy Toyo. R osiem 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 klasyk, nie? No, fajny, fajne Tojko. Jeszcze sobie zaraz to autko, po, znaczy te koła, no. No lekko je sobie pochylimy oczywiście. Oponka tutaj też leci Tojka, proszę bardzo, bez żadnych napisów, co wy, to jest Mercedes Maybach. I teraz tak, czy mamy tu jakieś fajne zaciski? Takie nie mercedesowe, ale mercedesowe chyba niech zostaną, no chyba, że takiego banana sobie weźmiemy z przodu i z tyłu i banana weźmiemy w kolor nadwozia, nie? Tak też by się dało. Tylko chyba ciężko będzie ten kolor znaleźć tutaj. No, zaraz zobaczymy. On będzie jakoś tutaj, tak mi się wydaje. O, jakoś tak tu albo tu. Możemy podejść bliżej. Chyba to będzie ten kolor nawet. Ten, czy, no ten taki bliżej czerwieni. I do góry. O, trochę jaśniej, bo taki tu będzie za jasny. O, wydaje mi się, że to może być ten kolor. No, będzie trzeba zobaczyć jeszcze w dzień. E, tutaj też zaciski mamy wielgachne raczej mercedesowe i one już zostają. Możemy zmienić kolor. W ogóle on jest widoczny jakkolwiek? No tak średnio. No dobra, a jak w ogóle, w ogóle czekajcie, spróbujemy zmienić na przykład na biały. Aha, dobra, czyli tu musimy zrobić inaczej. Tu, żeby to było widoczne, musimy pójść gdzieś w barwę taką, o. Yy, dwa odcienie jaśniejszą, bo po prostu on jest takiego... Tak wygląda i tyle, no cóż, tak zrobili. Yy, nie wiem czemu, kolor dodatkowy będzie raczej biały, no już niech będzie widać ten napis, chyba że złoty. Czekajcie, da się złoty? No da się złoty, oczywiście, że się da. Mm, tylko że on nie będzie widoczny, no to po co nam? Dobra, niech będzie biały, żeby cokolwiek było zauważalne. Teraz tak, tarcze mamy nawiercane. Czy chcemy nawiercane? <laughs> Czemu my tego nie widzimy tutaj? Kurczę, jest tak ciemno w tym, tym, że w sumie... Czekajcie, ceramiczne oczywiście i niech będą te, dobra, nawiercane niech będą. Z tyłu też to mamy nawiercane? Wow, ale jasne się zrobiło, no tak, bo przecież zrobiłem tak, dobra, czekajcie. Cyk, cyk, nie przód, tył, dobra. Yy, zaciski, tarcze. Aha, z tyłu mamy po prostu kutę.
A może z przodu też sobie weźmiemy po prostu kutę? No, tak zrobimy właśnie. A co? Downgrade sobie robimy, żeby nie było żadnych wcięć. To jest, kurczę, Maybach. Okej. No i tym też akcentem przechodzimy sobie do modyfikacji zawieszenia. No i teraz jak sobie pochylimy te koła, to nie będzie widać, ale zrobimy może jakoś tak i z tyłu również tak. Teraz jak siądzie. Uuu, dobra, o wiele lepiej. Z pasu raczej się nie uda zrobić, ale tak mi będzie wystarczało. A nie, wiem co zrobimy, dobra. Wejdziemy sobie w osiągi, w części i zawieszkę sobie zmienimy tak, żeby siadła jeszcze bardziej. Tutaj mamy tak, sport. Czekajcie, to pójdziemy sobie w jakąś elitarną, nie? Drogowe. Drogowe, drogowe nam prawie spas robi z tyłu, zobaczcie. Dobra, mamy drogowe. Z przodu w sumie też, czekajcie, to jest w ogóle mega fajna opcja. No tylko ten samochód będzie tak spasowany jedynie na postoju, ale to nam niewiele zmienia. W takim też wypadku wydaje mi się, że stylistycznie możemy zrobić jeszcze coś ciekawego, ponieważ w efektach jazdy, w samplach to nie, ale w tagach możemy sobie do jednego auta dopasować teraz yy, dymek, więc możemy wybrać tylko dla Maybacha. No jest to samochód, któremu nie pasuje tak troszeczkę ten dymek, ale może znajdziemy jakiś taki, wiecie, w kolorystyce tego samochodu typowo. No tutaj nie, no możemy wziąć oczywiście ten zwykły, też będzie ok, ale coś tu szukam takiego bardziej luksu, luxury. O, o, ten taki ciemny, zobaczcie, ten taki czarny. Miasto grzechu, miasto Maybacha. Odwala mi, nie? Coś mi tutaj odwala. Elektryczne owce. Elektryczne owce też są czarne, ciemne, jeszcze ciemniejsze są elektryczne owce. Yy, możemy o nich pomyśleć. O, albo te... Nie, dobra, nie, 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 nie. Palace, mógłbym się pofleksować, ale też nie chcę. O, pieniężne, pieniężne. Kasa money, ale nie, nie pasuje. Elektryczne owce są najciemniejsze, nie? Bo tutaj mamy... Dobra, to mi pasuje bardziej. Wybraliśmy dla pojedynczego auta. No i w samplach to ja tego nie używam, nie? Uuu. To weźmiemy. Niech Maybach będzie taki groźny. Wow. <laughs> Okej. Okay. Kosmetyczne dodatki. Klakson. A zmienimy sobie. Jesteśmy w Maybachu, musimy zrobić jakiś taki właśnie, wiecie, taki... Nie. Nie. O, dobra, statek. Bo to jest jak taki wielki statek, jak będzie podjeżdżał. Niech będzie, dobra, jest statek. No, nie, nie wiem, czy to dobry pomysł. Neon, neon, neon. Czy chcemy neon? Do Maybacha? Neon? Nie, chyba nie. Chociaż ten amarantowa fala. Kurczę, całkiem, całkiem, ale nie, nie chcę neonu. Nie, no zwyzywajcie mnie, że nie, nie, nie zwyzywajcie mnie. Teraz napiszcie, że dobry wybór, że nie wziąłem neonu. Pneumatykę mamy. Eee, no i dźwięk wydechu na końcu. Chociaż auto mamy dalej nieprzerobione, ale dobra, zobaczmy, jaki możemy zrobić.
Zmieniamy bulgotanie, uwaga. Jest bulgot fajny. Teraz ton. Tak zrobimy. Strzelanie lekko i turbo burbo. A turbo burbo niech będzie tak, niech będzie nie za głośne. U, usłyszałem dzika. No i w tym momencie co? Okej, no więc nasz mały potworek już zglebiony na Air-Ride'zie. Wygląda całkiem przyjemnie. Próbuję sobie to jakoś kamerką pojeździć, ale jest ciężko, bo jest duże przybliżenie, żeby to ładnie wyglądało. No kolor jest śliczny. Felgi prawie spasowane tutaj, jak sobie pójdziemy z tej strony. O, tu będzie dobre. E, tylko nie. O, jakie piękne światło, jaki ładny samochód mi wyszedł. Przepiękny jest, naprawdę. Jest taki niechamski, nie taki typowo wyścigowy, a dalej zrobiony jest bardzo ze smakiem moim zdaniem. No i też mam nadzieję, że wam się spodoba, no bo też nie chciałem, żeby był przesadzony, no i myślę, że to ten cel jakby został wykonany. Spoiler mimo wszystko daje też większej charakterystyki takiej tuningowej typowo. No i kolorek jest piękny, ja to uwielbiam ten kolor i cóż tu poradzić, że po prostu tak mi się podoba. Także z, tą też, z tym też obrazem was zostawię, trzydzieści siedem minut to nagrywam, no to nie tak strasznie długo, nie? Jeszcze się zmontuję, wrzuci dzisiaj o, piąteczek, a jutro będzie stream, a nawet nie wiem, czy nie będzie stream z Unbounda, no to oczywiście jeszcze wam zapowiem albo gdzieś w społeczności, albo na Discordzie, zachęcam do dołączenia. Także z tym przepięknym obrazem, który za chwilę ujrzycie, o, dokładnie z tym... O, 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 o. Was zostawiam. Dzięki za obejrzenie, dzięki za łapki w górę, komentarze. Co byście zmienili, czy ten wybór był dobry, czy podobał wam się samochód i nowy update, dajcie znać w komentarzach i widzimy się już w następnym. Łapy w górę i cześć!